Hejka wszystkim! Tutaj. W dzisiejszym odcinku razem znowu Arielką będziemy jadły ohydne <laughs> fasolki.
Hmm.
Marzena się nie cieszy.
No bardzo, bardzo się nie cieszę. Się nie widać tego po mojej twarzy, ale no, jest tak jest. <laughs>
Tak, bo ty zawsze masz minę, że się uśmiechasz. Nawet jak się nie chcesz uśmiechasz, to uśmiechać, to się uśmiechasz. I teraz tak, nie wiem, na czym polega dokładnie ta gra, ale czekaj, czy jest ktoś tutaj wolny, żeby do niego iść? Marzena już się denerwuje. <laughs>
Tak, tak. Ja nie, nie, nienawidzę tych fasolek. Naprawdę.
I ogólnie tej, której pęknie arbuz, ta będzie, yy, no jadła po prostu tą fasolkę. No dawaj, chłopie, tutaj do mnie. I on sobie pójdzie gdzieś indziej. Ale jaja. Okej, chyba się udało. I teraz tak.
Okej.
A, tutaj musimy...
Okay. Wylosować ilość tych gumek?
Chyba tak. Na ile ci dać? Jeden, dwa czy trzy?
Nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Dobra, już się automatycznie zrobiło samo.
A.
<laughs>
Super! <laughs>
Zdecydowało za nas. Okej. Dobra, ja daję trzy normalnie, no bo raczej mała szansa, że teraz pęknie. Okej, jesteśmy bezpieczni. Teraz ty ile?
Jedna, jeden, jak się uda.
Dobra, jedna.
Ale ty masz refleks.
A, widzisz? <laughs> Okej, teraz y, dziewczyna i czy trzydzieści pięć procent to jest... Jaka jest szansa, że pęknie? Dobra, ja daję trzy.
Dobra, czyli teraz jeszcze można dużo, nie? Chyba.
No mi się tak wydaje, że chyba na początku dużo, nie?
No już jest ściśnięty ten arbuz.
No, już się robi niebezpiecznie. Ile?
Dobra, trzy, trzy, jak się uda.
Dobrze, trzy.
Okej.
Kurczę, zaczyna się robić taki śmiesznie wybrzuszony, no.
Ej, czemu dalej jest trzydzieści pięć procent? To mnie martwi też.
A u innych są jakieś inne procenty.
Klaudia?
No dobra, ej, zobacz, jaki on już jest.
Dobra, już pęka.
On już pęka. Dobra, trzy.
O, ryzykownie.
Ryzykuję? Huh. No dobra. A ona? Jedną, bezpiecznie, a ty?
Dwie, dwie dawaj.
Dobra, dwie to chyba jest teraz dobry.
Dobra, może i...
Już się taki serio robi popękany, nie?
<laughs>
Jak nic, zaraz trzaśnie.
Trzy założyła, zobacz, cwaniara.
To ja też trzy.
Dobra.
Nie, mam dwa, dwa, na dwie trafiłam, niestety. Ale okej. Mam już w sumie czterdzieści cztery, no.
Dobra, na dwa, na dwa. Trzy były, widziałam, że były trzy.
No, są trzy.
A.
<laughs> Dobra, mam nadzieję, że jej teraz pęknie. Kurczę, ja chyba też już pojedynczo będę robiła, jedną dam. Bo się trochę już boję. Zobacz, jaki on jest wygięty.
No.
Jak palma jakaś wygląda, jak kaktus. No.
Dobra, po jeden, po jeden, no. Teraz najbezpieczniej będzie.
Dobra. Ile mamy? pięćdziesiąt jeden gumek mamy na tym.
To, to dużo czy mało?
Wydaje mi się, że chyba dużo, nie? <gasps>
<gasps> Pęknij, ale super!
Dobra!
Ale to mi się podoba.
Ej! Tak możemy grać, nie?
Tak, bez fasolek. <laughs>
<laughs> Dobra, jedno zwycięstwo mamy. Szukamy kolejnego przeciwnika.
Ale też już widzimy szacunkowo, jaka liczba w ogóle tych gumek tam wchodzi mniej więcej, czy nie?
A mi się wydaje, że co arbuz będzie inaczej.
Że zależy od arbuza.
Mm, zobacz. A nie, tamci mają sześćdziesiąt pięć.
Ale mają dużego arbuza.
O!
Jakiegoś giga.
Dobra, ktoś się nam wylosował.
To jest jakiś... Okej.
Dobra, to teraz... Kto będzie zaczynał? Teraz ty zaczynaj.
Dobra, no trzy, trzy na starcie, tak? Na pewniaczka.
Dobra, na pewniaczka. Okej. A tutaj mamy dwa procent szans.
Nie wiem, od czego to jest zależne w ogóle.
Też nie wiem. No dobra, ale na początek...
Ale wiem, że arbuz jest duży, więc może będzie więcej gumek po prostu.
Mi się w ogóle tutaj, zobacz, tu są pieniądze. Tyle wygrywamy pieniędzy chyba.
O, ale czad.
I że tylko dwa procent szans jest na to, żeby trafić tyle hajsiwa, mi się wydaje.
A.
Patrz, tam ci się już wygięli pięćdziesiąt cztery. No ale dobra, my mamy na razie tylko trzynaście.
Mm.
Czy on zrezygnował?
Nie, on może się zastanawia.
Dało za niego. Okej, teraz ty.
Trzy, na razie trzy, tak?
Dobra.
Jeszcze jest mało tych, ale tam komu...
Tamten pękło, no.
No. <laughs>
Okej.
Hmm.
No, strasznie długo on ma. On chyba wyszedł z gry, mi się wydaje, wiesz? I będzie pojedynczo dawało.
O.
Mam nadzieję... A tutaj mogę eksplodować i...
Od razu wygrać.
Tak, na pewno za robuxy. No dobra, mamy dwadzieścia póki co. No, patrz.
Hmm.
On chyba wyszedł z gry.
Masakra.
Oj!
Nie, no trzy, były trzy.
Haha.
Śmiesznie by było, gdyby...
Jestem ciekawa, dobra. Kupię.
Co, wybuchamy go?
Wybuchamy go.
O, super!
Poszedł sobie, to go wybuchamy.
<laughs>
I co? Zgarnęłam te pieniądze?
Gdzie są twoje pieniądze, Klaudia?
Ej, no! Patrz! Ty, i co, ja muszę wyjść i wejść jeszcze raz do gry?
Ale bez sensu.
Ale jaja. No dobra, wyszłam, teraz szukamy kogoś innego.
Kto nie ucieknie z pola bitwy po prostu, jak słaby zawodnik.
Tak, a tutaj to w ogóle... A, tu dwa na dwa, to trzeba zapłacić.
Okej.
Dobra. Ej, wpadłam na jakąś dziewczynę.
Mamy.
Teraz ja zaczynam. Eee, oczywiście na samym początku obydwie pewnie będziemy dawać trzy, no ale...
Ale parsianka też nam nie przybyło za bardzo. Jest tyle samo, że zacięła się ta gra wtedy i...
Nie. No, robuxy tylko mi zjadło. Dobra. Trzy. Tutaj na spokojnie myślę. Na początek.
No ale ten arbuz jest już większy niż tamten, co? Ostatnio.
No. I się bardziej chyba wygina.
No.
A, przepraszam, za ciebie podjęłam decyzję, że trzy.
Tak, nie no. Trzy, trzy, na starcie tak.
<laughs> Dobra. Okej. No, ale on się robi taki trochę wklęsły, nie? Dobra, ja teraz trzy, teraz później ty będziesz.
No.
<laughs> Muszę tego pilnować, bo co jak na twoim e, strzeli i ja będę jadła.
To właśnie ty będziesz jadła, tak?
Ile teraz?
No trzy, trzy, jeszcze trzy.
Dobrze.
Po trzydziestu możemy kontemplować coś.
Okej, dobra. dwadzieścia trzy mamy. I ten arbuz na razie wygląda w miarę okej.
Mm.
Teraz ja trzy.
Trzy.
No, dalej tak. Ciekawe ile ona da, jak myślisz?
Myślę, że dwa, że już się będzie... No trzy, zobacz, dała.
Wow, a ty teraz?
Trzy, trzy.
Dobra.
Ale już od teraz będę się trochę bardziej stresować.
No ale on, zobacz, on na razie <gasps> pęka tu.
No jest! No, jak nam zaraz strzeli.
O.
Klaudia, do...
Ja ryzykuję.
Trzy?
Trzy.
O ty!
I zobaczymy, co się stanie. Mi nie wybuchł. <laughs> To najważniejsze.
Dobra, już. Dobra, dwa, dwie, dwie, dwie gumeczki, no.
Dobra, dwie.
Mm.
Już mówisz, że stresik ci wjeżdża.
Tak, ja już jestem, ja jestem cykorem ogólnie strasznym.
Patrz, nawet te gumki u góry są już takie popękane. Dobra, też dam dwa.
No.
Zobaczymy, co się stanie. Mam nadzieję, że nie eksploduje na mnie, tylko na marzenie.
<laughs> A ja mam inne nadzieje, tak?
<laughs> Ej, pięćdziesiąt dwa mamy już.
Dobra, jedną. Jedną już, tak.
Jedną. Dobra, jedno.
Już nie ryzykuję. I tak pewnie mi pęknie.
Nie, nie pękła, dobra. pięćdziesiąt sześć.
Mm.
Tam ktoś ma siedemdziesiąt jeden. Dobra, daję trzy. Haha. Zobaczymy, co się... Dwie dało, no ale... Okej. Tamten ma siedemdziesiąt trzy.
Dobra, to też daj dwie. Nie. <gasps> Były trzy, widziałam.
Nie, dwie się dodały, dwie się dodały, na szczęście.
<laughs>
Patrz tamten!
Okej.
Jezu, siedemdziesiąt dziewięć mają. No, ile Marzena?
No teraz ty, teraz ty, dobra.
A, to ja teraz dwie.
Dwie.
No, też już się cykam lekko. Ja się boję, że mi to strzeli na twarz, nie?
Przecież fasolki są takie smaczne, Klaudia.
Tak, wszyscy uwielbiamy.
Mm. Dobra. Nie wiem, czy jedną, czy dwie. Dobra, jedną. <gasps> Czy tam były trzy?
O nie!
O nie.
Ale patrz, nie pękł, nie pękł, dało radę. Tamten ma już prawie dziewięć, sto. Ale jaja. Dobra, teraz ja.
Tak. O ty, ale ryzykujesz.
Ryzykuję. O Jezu, zobacz, już wydęty się zrobił. Ale tamten i tak, i tak wygrywa. Tamten w tle, dziewięćdziesiąt siedem. Ja nie wiem. O, pękł im.
Dobra.
Teraz ty.
Dobra, to dawaj też trzy. A niech tam będzie.
Dobra.
<laughs> Już teraz, już teraz może.
Aj. Dawaj challenge, do końca dajemy już po trzy.
No co ty?
I na kogo padnie, na tego bęc.
Dobra, dobra, jedziemy w to.
Okej.
To właśnie ty teraz.
Tak, ja?
<laughs> Ej, nie, ja coś czuję zaraz na mnie.
Ja dałam radę.
Nie, zgubi challenge.
Teraz ty.
O. No nie pękaj.
Nie pękł, okej.
O.
Ona ile da?
Super.
Jedną. Ona daje dwie.
Dwie.
Też nie wymięka.
Teraz ty, teraz ty trzy.
Dobra, ja trzy setkę mamy.
Ej, super.
Oj.
Yy, robi się już trochę czerwono.
No, teraz ty.
Mm, pęknie pewnie. Mm.
Nie pękł! Ale jaja.
Klaudia, Klaudia, Klaudia!
Nie pękł!
Nie!
<laughs> Dobrze!
Ej, jak jej nie pęknie, to mi na pewno pęknie teraz.
Dobra, no.
Co to za challenge straszny.
Teraz ty.
No, idziemy zgodnie z challenge'em, tak?
Tak.
Ej, trzyma się!
Ej, ale dawaj, jak jej pęknie, to myjemy fasolki. We dwie.
Dobra.
Okej. <laughs> Okay. Więc i tak, i tak na pewno któraś zje zaraz tą fasolkę, tylko zobaczymy, czy we dwie, czy pojedynczo. Teraz ty.
Trzy.
Jakie jaja. Patrz, oni się zbiegają i patrzą tutaj na naszego arbuza.
<gasps> Jest! Znaczy nie jest <laughs> chyba.
Tak, teraz my we dwie jemy.
Ale wygrałyśmy sianko za to. O.
O, tam też powinnam siedem tysięcy wygrać, ale mnie gra oskamowała. Dobra, Marzena pierwsza.
Super. Uh.
Woohoo! <laughs> Jaki fajny challenge! <laughs>
O Jezu, wybrałam dwie. Muszę je... Nie, na pewno coś fuj.
Eee, to jest to, brzoskwinia albo...
Albo żygi. Ja że bardzo lubię żygi jeść.
no. Tak, Marzena lubi.
Tak.
Tak.
Och, mój przyjaciel, tak.
Weź tą miskę.
Hu, hu, hu.
Nie masz miny na gruszkę, na tą, na brzoskwinię.
O, żygi. O, żygi są.
Żygi są.
Mhm.
Dobra, dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Mm. Mm. Ja ci poddaję.
Możesz pluć, no.
No. O Jezu.
<laughs>
<coughs> O, tragedia. Ja zawsze na te żygi. Już się obśliniłam. O.
Jej! <laughs>
Mm. Jej. Zaraz zobaczymy, co Klaudia wylosuje, naprawdę.
Dobra, ja losuję.
Żygi, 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 żygi.
Nie, zielona, czyli gruszko albo smarki.
O. Smarki są nawet spoko.
<laughs> Nie, to są żygi.
<laughs> Nie to co żygi.
A, a.
A -a.
Słone.
Cieszę się, że nie miałaś tej gruszki, wiesz, chociaż to jest y, miód na moje serce.
Gorąca skórka mi wyskakuje. O, o.
Chcesz papier?
Mhm.
Ciało. Super. Milusia Klaudusia robi żygusia. Ja będę żyga.
Bo to się tak nieprzyjemnie w zęby wbija. Drodzy widzowie, ale jeżeli wam się podobało, jak jemy żygi i smarki z nosa, to oczywiście zostawiajcie łapkę w górę, subskrybujcie ten kanał, żeby być zawsze na bieżąco, wbijajcie na kanał Arielki, bo y, jak teraz oglądacie ten film, to u niej jest dokładnie taki sam, tylko że bez e, arbuzów, tylko coś innego, więc wbijcie, żeby obczaić, co tam gramy, co tam układamy.
Hu, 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 hu.
Tak. Dziękujemy wam za oglądanie i widzimy się następnym razem. Pa!
Cześć!